Instructions for wearing life jackets are located on every deck.
No to kierunek Alcatraz.
Life rafts are located on the third deck.
Kierunek Alcatraz.
Ale jest cieplej niż myślałem, że będzie.
For your safety, please do not stand on the benches, sit on the backs of the benches, or lean over the rail.
Jest dobrze, bo musi być ciepło. Właśnie płyniemy. Wszystko co do czasu. Time to time.
If you have young people in your group, keep them in your sight at all times and have them walk about the vessel and not run.
Wyjazd z Teksasu. Wyjazd z Kalifornii. Bez korków wjazd do San Francisco. Droga spokojna.
There is the possibility of encountering rough water.
I tak dalej trzymamy.
When moving about the vessel, watch your step and hold on to a handrail, especially when looking up or down stairways.
Ale stres musi być. Choć my przecież żyliśmy trochę czasu bez stresu. Na wyspie bezstresowej. No stress.
For your security,
Dokładnie.
No stress.
please keep all personal items in your possession at all times while
No stress. Grenada. <laughs>
Grenada, no stress.
on the ferries and while on Alcatraz. Do not accept packages, parcels, or objects from strangers.
Pasuje ci to było.
We hope that you enjoy your cruise.
Wiesz, ile ta torba przeżyła podróży, chłopie?
Nie.
Bardzo dużo, zobacz jaki tam skyline.
To już jak będziemy wracać. Teraz kierujemy się na tą wyspę.
Alcatraz, the most infamous island in the world.
Ale wyrzyły.
The attraction to explore its water.
Tam płyniemy na tamtą wyspę.
A, to tam to idziemy na przód, chodź.
You'll walk in the footsteps of America's most dangerous criminals and the people who guarded them. Hear their voices and experience their daily lives when you tour the federal penitentiary.
Idziemy, idziemy. Idziemy sam naprzód. Będziemy widzieć Alcatraz.
Although it's known as the Rock,
Dookoła obejść.
A widzisz.
you'll be amazed at the island's natural beauty.
A widzisz, musimy dojść dookoła. To idziemy tędy.
Discover the secrets of its historic gardens. And keep an eye out for abundant bird life. But also, be on the lookout for the remains of a Civil War fort, a nineteenth century stronghold that protected San Francisco Bay from potential invaders. And even after the notorious penitentiary closed, Alcatraz continued to make history.
Jednak ludzie lubią oglądać różne więzienia, bo są zainteresowani więzieniami,
In nineteen sixty-nine, in a
Tak?
czyli całym tym tabu.
bid for political recognition,
No zobacz, jakie miliony chcą oglądać.
No, na
Oczywiście to więzienie jest,
American
maksa, no.
jest jakby nie patrzeć,
Indians claimed Alcatraz.
Ale to jest najlepsza atrakcja tutaj ogólnie w San
rozerw.
Locate the
Francisco według mnie.
A, i bardzo dobrze wy, wypromowane.
signs of their occupation.
Tak. Ale nie tylko jak byłem.
Alcatraz.
Jak byłem w różnych miejscach, to najlepsza atrakcja.
It's so much more than just a prison.
Najlepsza atrakcja, tak?
The National Park Service welcomes you to Alcatraz Island. As we approach Alcatraz, please note this important information about your time on the island today.
No, zaraz będziemy dopływać do Alcatraz.
Activities on Alcatraz include ranger-led programs.